Przy okazji rozpoczęcia nowego roku akademickiego pan prezydent Raciborza Jacek Wojciechowicz, jak miasto i uczelnia zamierzają ten nowy rok akademicki wspólnie przeżyć? Jakie plany? Był pan niedawno na rozmowach z panem rektorem Struzikiem.
No ja przypomnę, że w ogóle powstanie uczelni to jest taka aktywność władz samorządowych od pierwszej kadencji, praktycznie od dziewięćdziesiątego roku. Udało się wreszcie to osiągnąć. Dzisiaj już ponad dwadzieścia lat mamy uczelnię wyższą w Raciborzu. No i to jest, to są same plusy, można powiedzieć, tak? Bo to jest z jednej strony oferta dla młodych ludzi, z drugiej strony kadry, które się tam kształcą, zasilają też i przemysł, ale i służbę zdrowia na terenie Raciborza i powiatu i okolic. Oczywiście mamy plany, chcemy rozwijać Racibórz, a uczelnia jest jednym z elementów, bardzo istotnym elementem tego rozwoju, w związku z czym rozmawialiśmy z panem rektorem, co możemy zrobić i mamy swoje plany i, i myślę, że państwo w kolejnym roku i kolejnych latach będziecie widzieć, jak współpracuje samorząd, miasto z wyższą uczelnią i jakie to przynosi efekty.
Pan rektor Struzik mówi też o tym, żeby wykorzystywać jakby takie sfery nie tylko jakby do projektów twardych, do jakichś inwestycyjnych, tylko także do współpracy takiej z wykorzystaniem pracowników naukowych. Czy tutaj jest jakiś pomysł na to, aby wykorzystać tą zawartość jakby umysłową uczelni?
No tak, ten potencjał oczywiście, że jest do wykorzystania i to się już dzieje, bo to przy okazji różnego rodzaju inicjatyw społecznych czy konkursów chociażby architektonicznych, które organizowane były, ale będą jeszcze organizowane też z udziałem studentów Akademii, więc no tak, tu jest szerokie pole do popisu i myślę, że, że będziemy w tym kierunku też działać.
To jeszcze na koniec, dzisiaj jest, to jest oficjalne rozpoczęcie, ale październik jest tym miesiącem, kiedy zaczyna się studiowanie. Czy pan czasem wraca do tego momentu, kiedy pan podjął studia, a wiadomo, że tutaj się to wiąże jednak z tą raciborską pana częścią życia, wówczas młody absolwent drugiego liceum.
No tak, to znaczy to w ogóle to jest tak, że ja zaczynałem edukację w budynku, gdzie dzisiaj mieści się Akademia, bo tam wtedy była szkoła podstawowa. I to są jakby moje pierwsze kroki w tym budynku. No, yy, oczywiście, że wracam, właśnie rozmawiałem z panią starostą Ewą Lewandowską o tym, że nas tak nie rozpieszczano. My byliśmy w tym wyżu demograficznym i, i oczywiście nasze studiowanie inaczej wyglądało. Raczej był tłok na uczelni, a nie, a nie dbanie o to, żeby mieć jak najwięcej studentów i tak dalej. No ale to oczywiście każdy czas ma swoje uwarunkowania, ale to bardzo ładna uroczystość i cieszę się, że mogłem w niej brać udział.
Bardzo dziękuję.